Wyznacz A suma B, A iloczyn B, A różnica B, B różnica A, jeżeli zbiór A to są liczby rzeczywiste, R, a B liczby wymierne. Tu jest podane jako litera W, czasami się używa teraz jako litera Q. Jak się te dwa zbiory mają? Jeżeli mówimy o liczbach rzeczywistych, to są to dowolne liczby, jakie znamy. I teraz to jest zbiór R, czyli to jest nasz zbiór A. Natomiast B to są liczby wymierne oznaczone jako W albo Q. Zbiór liczb wymiernych, inaczej mówiąc W albo Q, zajmują część zbioru R. Pozostałe liczby w zbiorze R to są liczby niewymierne. Jeżeli teraz ten rozkład znamy, to możemy wykonać działania na tych zbiorach. Zacznijmy od sumy. A suma B. Czyli jeżeli wymierne to są te, a rzeczywiste to są wszystkie, które znamy. Oczywiście na studiach poznamy jeszcze jedną taką liczbę, która nie jest rzeczywista. No to znaczy, że szukamy tych elementów, które znajdują się chociaż w jednym ze zbiorów. I są to wszystkie liczby rzeczywiste. Cokolwiek jest zakreskowane, należy do sumy. Czyli jest to cały zbiór A, czyli zbiór liczb rzeczywistych. A iloczyn B. A iloczyn B, czyli część wspólna. Częścią wspólną liczb rzeczywistych oraz wymiernych no są to te elementy, które należą jednocześnie i tu, i tu. I do rzeczywistych, i do wymiernych. I tutaj w tym momencie mówimy o liczbach wymiernych. Jest to zbiór B, czyli zbiór liczb wymiernych. Następnie A różnica B. A to są rzeczywiste. Jeżeli ze zbioru liczb rzeczywistych usuniemy liczby wymierne, to zostaną liczby niewymierne.
NW, inaczej mówiąc R minus W albo R odjąć Q. Czyli albo niewymierne, albo rzeczywiste minus wymierne, albo rzeczywiste minus wymierne, patrząc się na podwójną możliwość pisania. No i B różnica A, czyli ze zbioru B, które to były liczby wymierne. Usuniemy liczby rzeczywiste, to nie zostanie nic, bo każda liczba wymierna też była rzeczywistą, czyli różnica to będzie po prostu zbiór pusty. Sumą jest cały zbiór R, iloczynem zbiór liczb wymiernych, różnica rzeczywiste minus wymierne daje niewymierne, natomiast wymierne minus rzeczywiste daje zbiór pusty.